Witam wszystkich na imprezie plenerowej pod hasłem Cały Olkusz czyta dzieciom, organizowanej przez Olkuską Bibliotekę w ramach dwudziestego pierwszego Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom. Patronat honorowy nad imprezą objął burmistrz miasta i gminy Olkusz. Dzisiejsze wydarzenie rozpoczyna realizację projektu Trzeci Olkuski Festiwal Literacki Umocnieni Literaturą. Projekt jest dofinansowany w ramach programu rządowego Partnerstwo dla, książ- dla Książki ze środków finansowych Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury. Szanowni Państwo, kochane dzieci, naszą imprezę zaszczyciło dzisiaj wielu wspaniałych gości, znamienite osobowości Olkusza. W pierwszej kolejności pragnę gorąco powitać gospodarza naszego miasta oraz gospodarza dzisiejszego wydarzenia, pana burmistrza Romana Piaśnika. Gromkie brawa, moi drodzy, dla naszego gospodarza. Jesteśmy zaszczyceni obecnością pana Bogumiła Sobczyka, starosty olkuskiego. Gorąco witam też pana Łukasza Rychlewskiego, zastępcę burmistrza miasta i gminy Olkusz. Jest nam niezmiernie miło gościć również na dzisiejszym wydarzeniu panią Katarzynę Bożek, sekretarz miasta i gminy Olkusz. Serdecznie witam również wśród nas panią Izabelę Mosur, dyrektor Samorządowego Zespołu Edukacji w Olkuszu. Gorąco witam pana Marcina Wierciocha, dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury w Olkuszu. Witam równie serdecznie panią Halinę Świtlicką, kierownik filii Wojewódzkiej Pedagogicznej Biblioteki w Olkuszu, a także panią Tatianę Redel, dyrektor Centrum Helen Doron Olkusz oraz matematyka MacRiders Olkusz. Serdecznie powitajmy także współzałożyciela Gazety Olkuskiej, pana Miłosza Pałkę, naszego partnera medialnego. Kochani, zaczniemy, zanim zaczniemy to nasze dzisiejsze wydarzenie, ja zapraszam gospodarza naszego miasta, a także gospodarza dzisiejszego wydarzenia. Poproszę pana burmistrza o y, zabranie głosu.
Dzień dobry, kochani.
Serdecznie witam Was na naszym pięknym rynku. Już za chwilę wspólnie odczytamy Lokomotywę Juliana Tuwima. Czym rozpoczniemy Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom. Moi drodzy, bardzo bym chciał, żebyście codziennie chętnie sięgali po książkę, chociażby piętnaście minut. Dowiecie się wtedy, że czytanie jest piękne. Dowiecie się również, że jest wiele interesujących przygód oraz wiedza gromadzona przez setki lat. Serdecznie dziękuję Wam za to, że jesteście dzisiaj z nami i życzę Wam wielu pasjonujących lektur. Dziękuję bardzo.
Kochani, tak jak pan burmistrz pięknie powiedział, zaczniemy za sekundkę już nasze wydarzenie od przeczytania Lokomotywy wiersza Juliana Tuwima, ponieważ, moi drodzy, tradycyjnie od dwudziestu jeden lat tym wierszem właśnie rozpoczyna się w całej Polsce Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom. I moi drodzy, dzisiaj właśnie usłyszycie ten wiersz w interpretacji naszych znamienitych gości, wspaniałych osobowości Olkusza i przyjaciół biblioteki. Moi drodzy, ale to nie wszystko, ponieważ przygotowaliśmy jeszcze dzisiaj też dla Was mnóstwo ciekawych atrakcji. Dla naszych milusińskich przygotowaliśmy wiele atrakcji inspirowanych literaturą dziecięcą. Za chwilę weźmiecie udział w wyjątkowym koncercie w wykonaniu znakomitego, niepowtarzalnego i rewelacyjnego zespołu Siostry Weiss i Stonoga. Zapraszamy Was też do zielonych namiotów, w których czekają na Was wspaniałe atrakcje, między innymi bajkowy konkurs czytelniczy oraz niespodzianki przygotowane przez Centrum Helen Doron oraz Matematyka MacRiders Olkusz. Dodam, że nagrody dla uczestników konkursu zostały ufundowane przez burmistrza miasta i gminy Olkusz, pana Romana Piaśnika oraz starostę olkuskiego, pana Bogumiła Sobczyka. Bardzo dziękuję panom za ten szlachetny gest. No to moi drodzy, zaprośmy teraz gromkimi brawami wspaniałych gości na scenę i zaczynamy Tydzień Czytania Dzieciom.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco, uch, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Dziękuję.
Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza i stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie.
A w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów. W piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata. O jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka.
W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści.
Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się natężał, to nie udźwigną taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi.
A dokąd, a dokąd, a dokąd, na wprost, po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to.
Gładko tak, lekko tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal, nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz raszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to? Jakże to? Czemu tak gna?
A co to to, co to to, kto to tak pcha, że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch? To para gorąca wprawiła to w ruch, to para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków.
I pchają, i gnają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkocą, i puka, i stuka, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to.
Kochani, podziękujmy naszym wspaniałym gościom za piękną interpretację lokomotywy. Moi drodzy, pomimo licznych obowiązków przybyli tutaj do nas. Kochani, wiem, że pan burmistrz i pan starosta oprócz nagród w konkursie bajkowym coś tu jeszcze dla was przygotowali, jakąś pyszną, słodką niespodziankę.